Witajcie, szybkie wideo z najpotężniejszym dotychczas wydanym w Polsce komiksem Star Trek. Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i przed sobą mam komiks Star Trek Następne Pokolenie Lustrzany Wszechświat. I nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu wydawnictwo Ultimate Comics podjęło się wydawania Star Treka w Polsce i wydało chyba ten jeden komiks, którego koniec końców jakimś cudem jeszcze nie mam na swojej półce, a czuję, że powinienem go jakoś nadrobić. Ale w tamtym roku Egmont wrócił do tematu i podszedł do tego na poważnie, ponieważ zostały wydane w Polsce już dotychczas przed tym trzy komiksy ze Star Treka, czyli rok piąty, tutaj powinienem wam pokazywać, Star Trek rok piąty, Picard Odliczanie oraz Konflikt Q, o którym zresztą mówiłem w ostatnim tygodniczku. To był kolejny komiks, który miałem i tak sobie po prostu olać, miałem po prostu, znaczy nie olać, wiadomo, chciałem go przeczytać normalnie i opowiedzieć wam o nim w tygodniczku, ale jak dostałem go w swoje ręce, miałem takie... Myśl, myślałem, że nie jest on taki potężny, ale na szczęście jest. I, I do tego tak się składa, że jest on w moim ulubionym formacie egmontowskim, czyli miękka oprawa ze skrzydełkami i to jeszcze w wydaniu potężnym, ponieważ mamy tutaj aż czterysta osiem stron komiksu wewnątrz. Zacznijmy sobie od wydania. Oprawa jest miękka ze skrzydełkami, jest błyszcząca, nie ma żadnych elementów, nie chciałem powiedzieć lakieru wybiórczego, nie ma żadnej folii soft touch, wszystko jest dokładnie na tę samą mańkę, z tyłu, z przodu i na grzbiecie. Cena okładkowa to dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I z tego co widzę, tutaj macie wszystkie zeszyty, zeszyty wszystkich serii, które się zawierają w tym zbiorczym komiksie. Z tego co patrzę, tutaj mamy z jakieś osiemnaście zeszytów wewnątrz, coś w tym stylu. Jest to jeden z komiksów z lutowej dostawy Egmontu, miał premierę dwudziestego szóstego lutego tego roku. Zajrzyjmy sobie, okej, zajrzyjmy sobie do środka, bo widzę, że już mamy zapowiedź kolejnego tomu, czyli Star Trek Rok Piąty, nic słabszego od człowieka. Nie wiem, czy to jest cecha wspólna, nigdy nie zastanawiałem się, czy to jest cecha wspólna dla ogólnie rzeczy kosmicznych, dla różnych science fiction i space opera, ale Star Trek bardzo dużo mówi o ludzkości, tylko po prostu w innym kontekście, takim bardziej metaforycznym. Rzeczy, które można przypisać później do tego, co się dzieje u nas bardziej. Sam komiks jest zresztą dosyć współczesny, jeśli chodzi o rysunki, tak samo jak inne komiksy od I D W, które wydał Egmont. W środku papier kredowy, który jest taki błyszczący, śliski. Okładki rozdzielające poszczególne zeszyty i poszczególne serie, które tutaj mamy w ramach tego jednego zbiorczego tomu. I na końcu okładki alternatywne, rysunki, rysunki, które są głównie okładkami alternatywnymi, tak mi się wydaje.
I na końcu posłowie, jak zgadnijmy, Kamila Śmiałkowskiego. Krótki opis w sumie komiksu, który już wszyscy przeczytali, ale jest na samym końcu. Można i tak. I to tyle. I tak porównawczo, żeby już być dosyć, nie być gołosłownym, ustawmy sobie wszystkie obok siebie te komiksy. Wydaje mi się, że w dobrej chronologii wydawania. I jak widzicie, najchudszy jest Star Trek Picard i najgrubszy jest właśnie ten Star Trek Następne Pokolenie, Lustrzany Wszechświat. Picard z tego, jeśli dobrze widzę, miał dziewięćdziesiąt sześć stron. Konflikt Q ma sto pięćdziesiąt dwie strony. Rok piąty ma dwieście siedemdziesiąt dwie strony i tak jak pewnie wspominałem wcześniej, Lustrzany Wszechświat ma czterysta osiem stron. Co poza Marvelkami sprawia, że jest chyba na czele najpotężniejszych komiksów w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Oprócz Marvela, to jest taki mały disclaimer. Jeśli jeszcze nie macie tego komiksu na swoich półkach, to możecie go kupić klikając w linki, które się znajdują w opisie pod tym filmem. Tam macie dużo różnych sklepów do wyboru, a jeśli już go macie, to dajcie mi znać w komentarzach, co o nim sądzicie, jeśli go przeczytaliście, jeśli nie, to zapraszam w przyszłości, czy to w komentarze, czy na nasz serwer na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.